Kiedy w krypto zacznie wchodzić ulica? Stare czy nowe coiny? Jak je analizować? Oraz czy wróci hype na projekty gamingowe? To tylko niektóre z pytań, jakie zadaliście w najnowszym Q&A, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Co robisz ze stablami? Łapiesz spadające noże longami, czy kupujesz spot na spadkach? Zdecydowanie nie zagrywam longów moimi stablecoinami, jeżeli już są to sporadyczne okazje i mikroprocentem mojego portfolio. Natomiast zdecydowanie kupuję spot, buduję swoje portfolio na spocie i robię to w jaki sposób? Zawsze około 10, 15, czasami 20% moich stablecoinów ląduje na giełdach i cały czas tam siedzi, jednak nie siedzi bezczynnie. Ustawiam z góry zlecenia nieco niżej 20, 30, 40% poniżej obecnych wycen na wybranych przeze mnie altcoinach, czy też na bitcoinie, po to, aby wyczekiwać na rynku czarnych łabędzi. Stablecoiny te rozrzucone są na kilku różnych giełdach i te zlecenia cały czas tam po prostu sobie siedzą. Natomiast oczywiście, że od czasu do czasu także wpłacam dodatkowo środki na giełdę, jeżeli znajduję jakiś nowy projekt, który chcę dorzucić do swojego portfela lub po prostu uskuteczniam swoją strategię DCA, wtedy owszem dorzucam stable z mojej puli, które leżą sobie na moim portfelu sprzętowym i wtedy dopiero wysyłam i robię zakupy i odsyłam te krypto z powrotem. Natomiast dlaczego robię to w taki sposób? Ano dlatego, że sytuacja z FTX-em, Luną, Celsiusem, sytuacja z COVID-em pokazała, że czarne łabędzie to nie są odosobnione przypadki. Na rynku kryptowalut mamy naprawdę tego dość sporo i prawdopodobnie wciąż gdzieś w tle kryje się coś, czego nie widzimy. Dlatego, żeby nie być do końca zaskoczonym, kiedy stanie się coś negatywnego, a już na pewno, żeby na tym skorzystać, musisz mieć stablecoiny, ponieważ te spadki zazwyczaj są bardzo gwałtowne, bardzo szybkie i szybko są odkupowane. 1000 zł i możliwość przeznaczenia na jakieś shitcoiny. Co by to było? No, myślę, że byłby to na tą chwilę Dogecoin. O tyle, o ile traktowałem tę kryptowalutę jako shitcoina przez wiele, wiele lat, ta narracja przynajmniej w mojej głowie zaczęła się ostatnio zmieniać, jako że Elon Musk z Twittera zrobił X.com i oświadczył, że chce z tej aplikacji zrobić jedną z najbardziej liczących się aplikacji finansowych na świecie. Jako że historia sukcesów Elona Muska jest dość długa, myślę, że ma spore szanse, aby zrobić coś bardzo ciekawego z X.com. I jako że bardzo często ucierał nosa banksterom, bardzo często lubi przynajmniej ucierać nosa elitom, taki tutaj może pokazać wszystkim środkowy palec, tworząc nie tylko z X.com konkurencję dla większości aplikacji finansowych na świecie, ale wprowadzając tutaj Dogecoina po prostu by pozamiatał. Jak będzie, zobaczymy. 1000 zł na Dogecoina. Czemu nie? Przy jakiej wartości BTC w nadchodzącej hossie Twoim zdaniem będzie dołączać ulica? No, moim zdaniem trzeba zadać sobie pytanie, kiedy generalnie ulica się Dołącza? Moim zdaniem ulica dołącza się w momencie, kiedy większość ludzi na rynku ma zyski. Dlaczego? Ponieważ większość ludzi, zwłaszcza nowych w inwestycjach, szuka tak zwanego potwierdzenia społecznego. Sami są nowi, nie są w stanie podejmować racjonalnych decyzji i szukają potwierdzeń, które pomogą im tę decyzję podjąć. A te potwierdzenia pojawiają się w momencie, kiedy faktycznie większość ludzi na rynku zaczyna zarabiać. Dlatego moim zdaniem warto obserwować wskaźniki, które pokazują nam właśnie, jak wygląda ta profitowość. I takim wskaźnikiem między innymi jest SOPR i na tą chwilę jesteśmy mniej więcej na neutralnym poziomie. Natomiast to potwierdzenie społeczne działa także odwrotnie, więc kiedy wszyscy na rynku zaczynają być stratni, a właściwie większość ludzi zaczyna być stratna, zaczynają ludzie marudzić na swoje inwestycje, wtedy ludzie się odłączają i wtedy do akcji wkracza tak zwane smart money. Termin smart money oznacza mądre, sprytne pieniądze, które właśnie rozumieją te zależności i rozumieją, że jeżeli aktywo cieszy się dobrymi danymi rozwojowymi, cieszy się dobrą adopcją i ma spory potencjał do tego, aby ten trend się utrzymywał, po prostu lokują tutaj swoje środki. Moim zdaniem cały czas ten dobry moment na zakup przynajmniej BTC trwa. Jesteśmy, jak już wspomniałem, na terenie neutralnym i wydaje mi się, że na poziomach 35-40 tysięcy dolarów, co pokazują wskaźniki, będzie już po ptokach, ponieważ większość ludzi będzie wtedy na zysku i wtedy to potwierdzenie społeczne zacznie nabierać na sile, a wtedy nie będzie to moment na zakupy, będzie to moment na to, aby zyski swoje realizować. Tutaj tylko mała dygresja, ponieważ nie chodzi mi o to, aby się keszować 35-40 tysięcy dolarów na BTC. Każdy dla siebie musi podjąć decyzję, kiedy jest ten idealny moment. Chodzi mi jedynie o to, że od tego poziomu zacznie się taki etap na rynku, gdzie większość ludzi, kiedy będzie handlować swoimi kryptowalutami, swoimi bitcoinami, będzie na zysku. I to nie jest moment, aby kupować. Trzeba się wtedy zacząć zastanawiać, jak te zyski zrealizować. Dla każdego z nas będą to inne poziomy. Moim zdaniem ten okres, jak pokazuje przynajmniej historia, będzie trwał kolejne 6-12 miesięcy i wtedy faktycznie należy rozłożyć swoją sprzedaż. Opłacalność kopalni po halvingu i zagrożenia, jeśli cena BTC nie wzrośnie. No, sprawa naprawdę jest bardzo prosta. Na początek kopalnie, zwłaszcza małe kopalnie, które nie mają zbyt zoptymalizowanych kosztów kopania BTC, niestety się pozamykają. Jest to normalne prawo rynku. Natomiast z drugiej strony zauważcie, że chociażby ilość zużywanego prądu cały czas się zmniejsza. Ludzie też dzięki Bitcoinowi starają się znaleźć coraz to nowe sposoby na to, aby wykorzystywać, aby pozyskiwać energię i dzięki tej energii Bitcoina kopać. Tutaj przykładem jest chociażby energia wulkaniczna. Idąc dalej, w Bitcoina mamy wbudowane dostosowywanie trudności i nawet jeżeli część kopalni tutaj nam się wyłamie, to dzięki temu, że mamy dostosowanie trudności, cały czas kopanie będzie tak samo konkurencyjne, więc moim zdaniem długoterminowo jeszcze Dla Bitcoina żadnego realnego z tego tytułu zagrożenia nie ma. Mało tego, widzimy duże firmy, duże instytucje, które teraz właśnie przed halvingiem zbierają kapitał na to, aby powiększać swoje kopalnie. Sprzęt staje się też coraz bardziej konkurencyjny, hardware staje się coraz bardziej zoptymalizowany, co pozwala na kopanie bitcoina taniej. Jednak, jak wspomniałem, wbudowane dostosowanie trudności w bitcoina sprawia, że kopanie bitcoina cały czas jest tak samo sprawiedliwe i o bezpieczeństwo bitcoina, przynajmniej ze strony kopalni kryptowalut, nie musimy się martwić, przynajmniej przez kolejne lata. Twoje zdanie na temat ludzi, którzy wyśmiewają inwestycje w krypto? W krypto ogólnie, czy w jakieś pojedyncze projekty? Jeżeli w krypto ogólnie, jako w technologię, to uważam, że najprawdopodobniej po prostu są niewystarczająco wyedukowani i po prostu z tego powodu nie widzą wystarczającego potencjału. Plus widzą wiele różnych zagrożeń i w ten sposób rysuje im się cały obraz rynku krypto. A kiedy budujesz swoje opinie na nagłówkach, kiedy budujesz swoje opinie na podstawie wydarzeń na rynku, a nie na podstawie danych chociażby rozwojowych, no po prostu tak to się kończy. Dla wielu osób rynek kryptowalut są to tylko i wyłącznie oszuści, wciąż dla wielu Bitcoin nawet jest tym aktywem, który służy tylko i wyłącznie na korzyść terrorystów oraz na korzyść handlarzy bronią, a idąc dalej, na rynku tylko mamy wyłącznie projekty typu FTX, które tylko czekają, aby upaść. I tak to wygląda, jeżeli budujesz swoją edukację, swoje przekonania w mediach. Tak się jednak nie powinno robić. Moim zdaniem ludziom po prostu brakuje edukacji i tutaj poniekąd jest moja rola, przynajmniej taka rola, jaką sobie postawiłem, czyli chciałem tutaj dołożyć cegiełkę do tego, aby dzięki informacjom, które przekazuję, ludzie zrozumieli rynek kryptowalut. A czy zainwestują, czy też nie, ich oczywiście sprawa. Moim zdaniem kryptowaluty i technologia blockchain są tutaj, żeby z nami zostać na bardzo, bardzo długo i moim zdaniem czym szybciej sobie to uświadomimy, tym po prostu lepiej. Czas jednak pokaże, czy to jest racja, czy też błąd. Bogaci biorą kredyty, żeby się dalej bogacić. Może w krypto też to tak zadziała. No, moim zdaniem nawet mamy historię na rynku kryptowalut, które pokazują, że kredyt może zadziałać, ponieważ ktoś kredyt wziął i faktycznie tutaj zarobił. Moim zdaniem jednak jest to bardzo słaba strategia. Natomiast kiedy te osoby podejmują tego typu działania, ponieważ inspirują się osobami bogatymi, to czego jednak nie widzą, to to, że bogaci bardzo często jednak podejmując tego typu decyzje, czyli biorąc dźwignię, biorąc kredyt, także tracą. Tylko po prostu musisz wiedzieć, że o tym się zbyt wiele nie mówi. Druga sprawa, o czym się nie mówi, to jakim procentem portfela taka strata jest. I nawet jeżeli bogaty na dźwigni się przewróci, to w większości przypadków bogaty nie zbankrutuje i dalej bogatym jest. Ponieważ jeżeli doszedł do bogactwa, to możemy uznać za wysoce prawdopodobne, że ma bardzo tutaj wszystko dobrze poukładane z punktu widzenia inteligencji finansowej. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś przykłady, rok 2022, wiele instytucji finansowych z rynków tradycyjnych ma ekspozycję na rynku kryptowalut. Jedni mają ekspozycję na FTX-a, inni mają ekspozycję gdzieś tam w DeFi. Kiedy widzisz miliardy dolarów ulokowane w DeFi, to nie jest tak, że te środki pochodzą od Kowalskich. W wielu przypadkach są to środki ludzi bogatych, ale po pierwsze nie jest to zazwyczaj większość lub nawet całość ich portfela i nawet jeżeli stracą, to się nie przewrócą. A ty, kiedy weźmiesz kredyt, niestety możesz pójść z torbami, a jak pójdziesz z torbami, odbudowanie tego tobie może zająć po prostu lata. Jeżeli używasz dźwigni, jest to miecz obosieczny, a to oznacza, że niestety może się to okazać dla Ciebie zgubne. Co myślisz, że będzie dalej z dolarem? Czy warto już kupować, czy dolar upadnie? No, jeżeli chodzi o upadek dolara, tutaj raczej, jeżeli nawet miałoby to się wydarzyć, to wydarzy się w kolejnych dekadach i być może nawet nie wydarzy się jeszcze za naszego życia. Jednak kto wie, gospodarka to jest tak wiele różnych naczyń połączonych, że praktycznie dzisiaj każdy, kto próbuje oszacować to, co na rynku się wydarzy, można powiedzieć, że praktycznie czyta z fusów. Czy dolar jest możliwy za 2 zł? Jak najbardziej jest. Czy dolar z powrotem wróci na 5 zł? Jak najbardziej jest to prawdopodobne. Historia pokazała, i to nie tak odległa, że zarówno jedna, jak i druga wycena miała miejsce w niedalekiej przeszłości. Natomiast zdecydowanie Stany Zjednoczone jako gospodarka tracą swoją dominację, jednak będą ją tracić długoterminowo. W krótkim terminie wciąż jest to bardzo silna gospodarka i obstawianie stricte przeciwko Stanom Zjednoczonym moim zdaniem nie jest zbyt roztropne. Ja myślę, że tutaj jedynym ubezpieczeniem dla nas jest po prostu dywersyfikacja. Ja u siebie dolara nieco dołożyłem po dokładnie 4,01. Wcześniej zakupy wpadły po 3,70, później mieliśmy tą górkę, teraz co nieco dokupiłem. To jednak raczej jest to część mojej poduszki finansowej niż jako część moich głównych inwestycji. Natomiast, co jest moim zdaniem dużo bardziej istotne, to fakt, że przynajmniej w moich oczach dużo lepiej jest po prostu trzymać na swoim koncie aktywa. Aktywa, które finalnie, niezależnie od tego, która waluta będzie dominować, będzie odpowiednio wyceniona w walucie, która zdominuje ten rynek. Czy będzie to dalej dolar, czy to będą waluty inne. W krótkim terminie możemy mieć wahania, w długim terminie aktywa wartość swoją nabywczą będą zachowywać. Zwłaszcza te dobre, złoto, bitcoin, akcje, nieruchomości. Wybieraj. A mówię tutaj o tym dlatego, że ja dla siebie odrobiłem dość ważną lekcję. O tyle, o ile w krótkim terminie waluty fiat są genialne do tego, przynajmniej na razie, póki nie zostaną czymś lepszym zastąpione, są idealne do tego, aby dokonywać krótkoterminowych transakcji. Są dobre do tego, aby przetrzymywać krótkoterminową wartość nabywczą naszego pieniądza. W długim jednak terminie, no słuchajcie, no wszyscy przecież widzimy, że wartość nabywcza naszych środków cały czas topnieje. Dlatego warto zamieniać te pieniądze, które dzisiaj trzymacie chociażby w przysłowiowej skarpecie, po prostu na aktywa, zwłaszcza właściwie tylko wtedy, kiedy zamierzacie je trzymać długoterminowo, ponieważ jeżeli faktycznie trzymacie w wersalce, w skarpecie, niestety okaże się, że zostaniecie z ręką w nocniku. Kolejna rzecz, jaka właśnie przyszła mi do głowy, to to, że wiele osób rozumie ten problem, czyli problem trzymania naszych walut fiat jako sposób na przechowanie wartości nabywczej naszego pieniądza. Jednak często osoby chcą, aby bardzo szybko żonglować różnymi aktywami, aby nie tylko przechować wartość, ale także co nieco zarobić. Jest to jak najbardziej ok. I tak co 3, co 6, co 12 miesięcy chcą wyjść ze złotówki do dolara, później z dolara do akcji, później z akcji do złota, ze złota do kryptowalut, później z kryptowalut z powrotem wyjść do fiatów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jednak zamieniacie się w tradera i jeżeli faktycznie tak aktywnie tradujecie, czym częściej, tym moim zdaniem gorzej, zaczynają budzić się w nas emocje, których w życiu nie doświadczyliśmy, zwłaszcza jeżeli chodzi o dużo większe pieniądze. Dlatego ja osobiście staram się inwestować długoterminowo, właściwie w każde aktywa, jakie mam w swoim portfolio i tego typu ruchy robić raz, tylko i wyłącznie na kilka lat. Statystyki pokazują, że fundusze aktywnie zarządzane nie są w stanie przebić wyników prostego kupienia i trzymania ekspozycji na S&P 500 na przestrzeni wielu, wielu, wielu lat. To powiedz, czy ty, osoba, która nie ma zbyt wielkiego doświadczenia w inwestycjach, faktycznie jesteś gotów na to, aby rywalizować z inwestorami, z zarządcami funduszy inwestycyjnych, którzy mają wieloletnie doświadczenie, którzy nawet pomimo tego, że to doświadczenie mają, nie są w stanie w większości, oczywiście mówimy o większości, ponieważ jest to chyba ponad 80%, jeżeli dobrze pamiętam, nie są w stanie nawet ograć zwykłego hodlowania S&P 500. Jakie krypto poza BTC ETH jeszcze polecasz i czy portfel Exodus będzie dobry? No, jeżeli chodzi o te polecanie, to jedyne, co mogę polecić, to to, abyś sam podejmował własne odpowiedzialne decyzje. I polecam jeszcze, abyś absolutnie nie sugerował się żadną wypowiedzią, jaką usłyszysz z ust jakiejkolwiek osoby w internecie. Jeżeli pytacie mnie, to jedynie mogę Wam powiedzieć, co ja w moim portfolio robię i liczę na to, że wykorzystacie te informacje nie do tego, aby je kopiować, tylko do tego, aby zestawić je ze wszystkimi dostępnymi opiniami, zestawić je i skontrować z Waszą obecną wiedzą i podjąć jak najlepsze decyzje dla siebie. Na koniec dnia każdy z nas jest odpowiedzialny za własne decyzje. Natomiast mogę Ci powiedzieć, co ja polecam sobie robić na ten czas i co ja faktycznie robię z tego powodu. Ano do portfolio dorzucam L1, dorzucam także Bitcoina. Bitcoin jest to wciąż większa część, prawdopodobnie niebawem zmieni się to na korzyść altcoinów, czyli nieco więcej pójdzie w altcoiny, L1 i L2 głównie, nieco w projekty gamingowe, a właściwie w ekosystemy w gamingu.
I to właściwie tyle. W hossie, jeżeli coś wpadnie dodatkowo do mojego portfela, być może coś rozegram pod narrację, być może rozegram jakieś kolejne IDO, IEO. Zobaczymy, na pewno o tym Was poinformuję. Natomiast to właściwie tyle, jeżeli chodzi o inwestycje. Jeżeli chodzi natomiast o portfel, tutaj ja bym Exodusa odpuścił, nawet jeżeli wybierasz dla siebie Hot Wallet, to znalazłbym jakiś inny, jak chociażby Trust Wallet, ponieważ z tego, co się orientuję, Exodus był wielokrotnie hakowany. Nie jestem pewien, jakie były tego powody, natomiast tutaj bym po prostu uważał. A jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, jeżeli chodzi o portfele, tutaj znajdziesz materiał, który dokładnie omawia, czym portfele są, jaką funkcję pełnią oraz jakie rodzaje portfeli na rynku kryptowalut mamy, co myślę jest takim kompletnym poradnikiem, aby zdecydować w pełni świadomie, który portfel będzie najlepszy versus nasze oczekiwania. Moim zdaniem warto zainwestować już na samym początku jak najszybciej w jakikolwiek portfel sprzętowy, ponieważ tutaj mamy największy poziom bezpieczeństwa. I ja zdaję sobie sprawę, że te kwoty czasami jest to kilkaset złotych, dla portfeli takich najbardziej wypasionych kilka tysięcy, jednak osobiście uważam, że nie ma sensu inwestować w te portfele, zwłaszcza jeżeli nie jesteście gadżeciarzami. Portfel sprzętowy możemy potraktować jako swojego rodzaju ubezpieczenie. Ubezpieczacie samochód, ubezpieczacie życie, dom, mieszkanie, więc dlaczego by nie ubezpieczyć siebie, swoich finansów na rynku kryptowalut? I jednym z najlepszych sposobów na to, aby je ubezpieczyć, przynajmniej ubezpieczyć od kradzieży, ubezpieczyć od upadków giełd, ubezpieczyć od ataków hakerskich, jest to właśnie kupienie portfela sprzętowego. Moim zdaniem warto. Oczywiście te ubezpieczenie może zawieść, ponieważ nie ubezpieczy Ciebie od tego, że źle przechowujesz klucze prywatne do tego portfela, źle przechowujesz seedy i jeżeli gdzieś komuś je udostępnisz, niestety, ale dostęp do krypto także stracisz. Więc finalnie, co będzie dla Ciebie najlepsze? Nie wiadomo, być może dla niektórych okazać się lepszą opcją trzymanie środków nawet na giełdzie CEX, ponieważ te osoby absolutnie sobie i swoim umiejętnościom nie ufają. Moim zdaniem są to ultra łatwe i nauczalne umiejętności. Warto to zrobić, jednak każdy decyduje za siebie. Wysłałem z Ledgera jedną dziesięciotysięczną bitcoina na giełdę i nie doszło. Minimalna kwota to było dwie dziesięciotysięczne, czyli 20 tysięcy satoshi. No niestety w regulaminach giełd bardzo często jest, kiedy wejdziecie sobie na przykład Binance Fees, wpiszcie sobie Bybit Fees, wpiszcie sobie Zonda Fees i tam będzie tabelka, gdzie zobaczycie, jak właśnie wyglądają koszty transferów oraz minimalne kwoty wpłaty czy też wypłaty dla poszczególnych coinów. I niestety, owszem, możecie tutaj starać się do tych środków dostęp odzyskać poprzez kontakt z supportem, jednak wiem, że jest to ultra, ultra trudne i ultra mało prawdopodobne, a nawet jeżeli się wydarzy, zwłaszcza jeżeli chodzi o małe kwoty, niestety, ale tego typu obsługa tego typu problemów, kiedy nie spełniliśmy wymagań regulaminu, generuje koszta, które bardzo często przewyższą te małe kwoty. Inny jeszcze przykład, jak wygląda rozwiązywanie tego typu problemów w praktyce. Mój dobry przyjaciel wysłał na giełdę Binance tokeny Gala i to działo się w momencie, kiedy bridge na Gali został zhakowany i wtedy giełda zablokowała możliwość wpłaty Gali na konto. Natomiast mój znajomy wysłał te środki na giełdę i niestety nie miał do nich dostępu, więc otworzył ticket. Ta sprawa zaczęła być rozwiązywana i dostał informację, że owszem, giełda może do tych środków odzyskać dostęp. Potrzebują na to, jeżeli się nie mylę, ponad 30 dni czy nawet więcej i opłatą będzie $500, ale jako że kwota na tym tokenie, jak ta inwestycja była to 3 czy 3,5 tysiąca dolarów, oczywiście mój znajomy zapłacił i dostęp do swojej gali odzyskał po miesiącu. I tutaj bardzo często gdzieś tam w komentarzach czy w jakichś takich luźnych rozmowach słyszę, jak psy są wieszane właśnie na giełdach krypto. Jednak nie oszukujmy się, są to wciąż w wielu przypadkach nieuregulowane lub jeszcze nie w pełni uregulowane podmioty, a już na pewno nie w pełni działające instytucje finansowe, tak jak banki. A dzisiaj ludzie się przyzwyczaili do tego, jak funkcjonują banki, jak funkcjonuje bankowość i spodziewają się, że rozwiązywanie problemów tu i tu będzie wyglądało tak samo. Otóż niestety na tę chwilę nie, do tego trzeba się przyzwyczaić, zwłaszcza w momencie, kiedy nie jesteśmy na bieżąco, w krypto się dzieje naprawdę bardzo dużo i to na koniec dnia bardzo często nie jest winą giełdy, ponieważ albo ostrzegli o czymś, czego nie należy robić, lub już jest to w regulaminie zapisane. Co dalej z Crypto.com? Jakie Twoje przemyślenia? No, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, co dalej z Crypto.com, trzeba obserwować ich działania oraz ich wyniki. Działania, myślę, są bardzo pro, ponieważ rozwijają się cały czas, starają się eksplorować nowe kraje i z tego, co kojarzę, otworzyli się na Singapur, albo odwrotnie, Singapur otworzył się na Crypto.com, co jest gigantycznym krokiem. Idąc jednak dalej, jeżeli spojrzymy na wolumeny, no szału nie ma. 50 milionów dolarów, biorąc pod uwagę, że niektóre giełdy wyrabiają dziesiątki miliardów dolarów i to jednego dnia, oczywiście są to pojedyncze dni, jednak pojedyncze miliardowe obroty na takich giełdach jak Coinbase czy Binance nie są właściwie rzadkością, właściwie występują bardzo, bardzo często, no tutaj Crypto.com pozostaje w tyle. Jako giełda myślę, że bez problemu przetrwają, natomiast jeżeli chodzi o token CRO, czyli token Cronos, no tutaj ja osobiście wciąż mam dość duże wątpliwości. Na początek dane rozwojowe pokazują, że mamy wciąż między 30 a 40 tysięcy dziennych transakcji, co jest wynikiem, można powiedzieć, przeciętnym na przestrzeni różnych L1. Natomiast jest to wynik dość stabilny, więc wygląda na to, że na tym wykresie przynajmniej doświadczyliśmy dna. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę nowych użytkowników, strasznie ten wykres się wypłaszczył, co nam mówi, że niezbyt wiele osób nowych zaczyna z tego ekosystemu korzystać, co oczywiście nie jest dobrą informacją. I jeżeli ten trend utrzyma się dłużej, wygląda na to, że ten ekosystem po prostu ma zbyt duże szanse, aby zostać zapomnianym. Zobaczymy, jak się będzie to rozkręcało w najbliższych miesiącach, kiedy i o ile rozpocznie się hossa, w co ja osobiście wierzę. Będziemy obserwować, jak będą wyglądać te wyniki. Natomiast ja do swojego portfolio już CRO nie dokładam. Natomiast nie sprzedałem swojej pozycji, ponieważ tego projektu jeszcze póki co nie skreśliłem, ponieważ cały czas dość dobrze funkcjonują. Stare czy nowe coiny? Jeżeli stare, to jak je analizować? No, moim zdaniem Obie te opcje są dobre. Wszystko zależy właśnie od tego, jak je przeanalizujemy i jakimi danymi rozwojowymi te projekty mogą się poszczycić. Moim zdaniem podstawową rzeczą, jaką musimy wziąć pod uwagę, to oczywiście są dane rozwojowe, które monitorujemy na eksplorerach danych blockchainów, danych projektów. I tak, jeżeli inwestujecie chociażby w L1, wpisujesz sobie Polygon Scan, wpisujesz sobie w Google Sol Scan, wpisujesz sobie Cronos Scan i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie znajdziesz odpowiedniego eksplorera, na którym znajdziesz wszystkie potrzebne dane rozwojowe, wpisujesz w Google'ach Explorer, na przykład Polkadot Explorer, Arbitrum i tak dalej, i tak dalej. Następnie na tych eksplorerach szukamy wykresów, które pokazują nam dane rozwojowe. A jakich danych szukamy? Szukamy danych na temat ilości dziennych transakcji, szukamy danych na temat aktywnych adresów, szukamy danych na temat ilości dziennych nowych adresów, czy też szukamy danych na temat ogólnej liczby wszystkich adresów, jakie są na danym blockchainie, w danym projekcie. I ja osobiście dla siebie szukam tutaj na tych wykresach trendu wzrostowego, zarówno krótko, jak i długoterminowego. Zdaję sobie sprawę, że zwłaszcza w bessie te wykresy niekoniecznie mogą być wzrostowe, natomiast wtedy obserwuję, zwłaszcza w przypadku projektów starych, gdzie projekty przeszły już przez jeden cykl, czy obecna bessa pokazuje nam większą aktywność niż w bessie poprzedniej. A to nam oczywiście pokazuje, że ten projekt cieszy się coraz większą adopcją. Następnie sprawdzamy, jak wygląda tokenomia, czyli ile nowych tokenów w ekosystemie się pojawia, czy też ile z ekosystemu znika, czyli jaki jest poziom inflacji lub deflacji. I wtedy, jeżeli mamy dostęp do tych danych, możemy zacząć ten projekt porównywać z innymi projektami na rynku, które zwłaszcza są na rynku już dłużej i wtedy, patrząc na poszczególne cykle, możemy te dane ze sobą porównywać. I wtedy widzimy, jeżeli inny projekt, mając adopcję na poziomie X, bardzo podobną tokenomię, uzyskał taką i taką wycenę, czy też taki i taki market cap, w tym przypadku możemy zakładać, że potencjał tego projektu jest bardzo podobny i możemy oszacować, czy w danym momencie jest niedoszacowany, czy też przeszacowany. Nie możemy też zapominać o problemie, jaki dany projekt rozwiązuje. Musimy też spojrzeć, jak wygląda konkurencja i o jak duży kawałek tortu wszyscy tutaj walczą. Moim zdaniem takim dobrym przykładem z brzegu będą tutaj projekty platformy IDO, czyli tak zwane launchpady. Kiedy te projekty na rynku się pojawiały, było ich tylko kilka, targetowały bardzo istotny problem, ponieważ po czasie ICO z roku 2017 w wielu przypadkach te ICO okazało się być nielegalnym procederem, a to oznacza, że rozwiązanie tego problemu było warte naprawdę bardzo dużo. I kiedy mieliśmy kilka projektów, które rozwiązały ten problem, przynajmniej w dużej jego części, okazało się, że te inwestycje były naprawdę ultra, ultra lukratywne. Później to spowodowało, że na rynku pojawiły się setki różnych launchpadów i to właściwie trwa do dnia dzisiejszego i dzisiaj bardzo trudno jest wybrać jeden, który zdominuje ten rynek, ponieważ będzie to ultra trudne i ten kawałek tortu dzisiaj jest podzielony na kilkaset przynajmniej różnych części.
Więc kiedy zaczynamy analizować, czy to stare, czy to nowe projekty, moim zdaniem warto znaleźć na temat tych projektów jak najwięcej informacji, znaleźć projekty podobne i wtedy porównywać jak najwięcej. To przynajmniej działa w moim przypadku, ponieważ kiedy zaczynamy porównywać, mamy dużo większą, dużo szerszą perspektywę na temat tego, jak konkretnie wygląda sytuacja danego projektu. Natomiast jest jeszcze coś, o czym warto wspomnieć i są to chwilowe narracje, chwilowy hype, czego nie jesteśmy w stanie w ogóle przewidzieć. I nawet jeżeli mamy niszę, czy też projekt, który nie cieszy się zbyt dużym zainteresowaniem, to, że czasami rośnie, nie oznacza, że jest to projekt użyteczny. Po prostu może się wydarzyć, że w jakiejś niszy jakiś jeden projekt trafi pod lupę jakiejś dużej instytucji, trafi pod lupę jakiegoś dużego gracza, ten zainwestuje w ten projekt miliony, czy też dziesiątki milionów dolarów i automatycznie inne projekty z tej niszy zaczynają obrywać pozytywnie rykoszetem. Jednak to pozostawiając gdzieś w tyle, mam nadzieję, że te wszystkie rzeczy Wam pomogą, kiedy będziecie dobierać projekty do swojego portfolio. Czuję, że wróci gamingowy hype, jako nieliczni będą zawsze użyteczni i bezpieczni. No z tym bezpieczeństwem to jednak różnie, ponieważ ostatnia hossa pokazała, że faktycznie nisza gamingowa miała się bardzo dobrze. Ja uważam, że nisza gamingowa wciąż będzie miała się bardzo dobrze, jednak jeżeli chodzi stricte o bezpieczeństwo, wciąż biorąc pod uwagę, jak bardzo chciwym rynkiem jest rynek kryptowalut, zwłaszcza w hossie, trzeba mieć na uwadze, że pojawi się mnóstwo, mnóstwo gier, które będą kopiami innych gier, które będą dość prosto robione, zwłaszcza teraz w okresie, kiedy rozwija się sztuczna inteligencja, tworzenie takich gier wcale nie będzie trudne i jeżeli będzie dobra otoczka marketingowa, będzie pojawiało się sporo projektów, które będą tylko wyłącznie po to na rynku, aby zgarnąć naszą kasę. Natomiast czy będą użyteczni? Tutaj jest temat, myślę, bardzo ciekawy, ponieważ osobiście uważam, że faktycznie nisza gamingowa jest bardzo, bardzo niszą prostą. Dlatego właśnie podczas hossy bardzo dobrze się rozkręca, ponieważ nie jest to rocket science, aby zrozumieć, jak grać w grę. Tutaj jednak należy pamiętać, że zawsze będą użyteczni, to niekoniecznie, ponieważ większość gier jest bardzo niegrywalna i poziom satysfakcji z gry, chociażby tego, co mamy na konsolach Xbox, PlayStation, a tego, co dzisiaj mamy na blockchainie, naprawdę wciąż dzieli przepaść. Na szczęście widzę, że projekty to rozumieją i bardzo mocno skupiają się na tym, aby tworzyć i ulepszać gry, które mają służyć graczom na kolejne pokolenia. Moim zdaniem blockchain gamingowy jest faktem, cały czas się bardzo dobrze rozwija i zostanie z nami na lata, więc na tę niszę ekspozycję moim zdaniem warto mieć. Jeżeli stawiasz swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut, ten materiał Tobie zdecydowanie pomoże zacząć tutaj z głową. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!